Jeśli um, rozmawiamy z dzieckiem, które pojawia się już po narodzinach chorego dziecka, no, wydaje mi się, że najważniejsze jest właśnie to, żeby na równi starać się wychować je normalnie, tak jak, tak jak rówieśników, ale mieć właśnie na uwadze to, że jest starsze chore rodzeństwo. Tłumaczyć to od, no, od momentu, w którym możemy zacząć rozmawiać z dzieckiem o takich rzeczach. Dbać o to, żeby ono zawsze od samego początku też miało kontakt z tym rodzeństwem, żeby stwarzać im przestrzeń do, do wspólnego wychowywania się, do, do wspólnej zabawy, chociażby, nie wiem, no na tyle, na ile mam oczywiście możliwość. W niektórych przypadkach będzie to tylko, nie wiem, wspólne czytanie książki, a w innych być może wspólny spacer, czy też rozmowa. Stwarzamy taką przestrzeń, jaką po prostu możemy, która jest oczywiście zależna od choroby dziecka. Kiedy na świecie jest już zdrowe dziecko i oczekujemy, i rodzice oczekują chorego dziecka, no to wydaje mi się, że chyba największym problemem jest to, że sama ta sytuacja, nawet gdyby nie mieli jeszcze żadnego dziecka, byłaby trudna, zajmująca wiele, pojawiłoby się wiele pytań, być może negatywnych emocji i należy właśnie rozmawiać z dzieckiem o tym, na ile, na tyle, na ile możemy, czyli jeśli no, wiemy, jak się przygotować, wiemy, jaka będzie ta choroba, możemy zacząć tłumaczyć, że na przykład brat czy siostra nie będą mogli chodzić, nie będą mogli mówić, nie będą mogli się bawić w taki sposób jak rówieśnicy, że też rodzic będzie miał tak naprawdę mniej czasu dla dziecka, ale przy tym właśnie należy zadbać o to, że nie, nie zapominać, może tak to powiem, nie zapominać o, o zdrowych dzieciach, bo niestety to jest dosyć popularny problem, że w momencie pojawienia się niepełnosprawnego dziecka no, zdarza się rodzicom zaniedbywać właśnie. Oczywiście to nie jest <laughs> zrobione specjalnie, tylko no, zdarza im się po prostu zapominać o potrzebach dziecka zdrowego, które tak samo się rozwija, tak samo potrzebuje kontaktu z rodzicami, wręcz być może czasem nawet bardziej. Myślę, że to jest najważniejsza kwestia, żeby, żeby nie zapominać o dzieciach, żeby rozmawiać. Może też po, tak naprawdę po narodzinach chorego dziecka Stworzyć taką, taką możliwość opieki ze strony starszego rodzeństwa, żeby ono się poczuło potrzebne, troszkę bardziej takie zauważone, może dojrzalsze, bardziej dorosłe. I mogło również no, zobaczyć, jak to, to rodzeństwo się będzie rozwijać, przyzwyczaić do tego i żeby łatwiej im było po prostu zaakceptować sytuację. Popularnym problemem jest konfrontacja z rówieśnikami i no, rozmowa o tym, dlaczego brat lub siostra na przykład jeżdżą na wózku albo nie można się z nimi właśnie pobawić, nie można porozmawiać, dlaczego karmieni są w inny sposób. I tutaj wydaje mi się, jeśli już dziecko jest w takim okresie szkolnym, kiedy też można otwarcie o tym rozmawiać, warto jest powiedzieć w szkole, nie ukrywać tego, że, że jest w domu chore rodzeństwo, że, że jest w ogóle taki problem i że może warto by było porozmawiać o tym w szkole, że, że w ogóle istnieją takie dzieci. No to jest oczywiście zależne od wieku, bo inaczej rozmawia się z małym dzieckiem, a inaczej z nastolatkiem. Ale że jest problem niepełnosprawności, jak to wygląda, jak w ogóle oswoić się z osobami niepełnosprawnymi, bo to wcale nie jest tak, że tylko dzieci mają z tym problem. Tak naprawdę również <laughs> dorośli nie potrafią, bo nikt nas tego nie uczy, nikt nas nigdy nie przygotowywał do, w szkole, nie, nie było zajęć z tego, jak reagować na, na po prostu osoby niepełnosprawne i niektórzy mają po prostu naturalnie potrafią do tego podejść, a niektórzy totalnie nie potrafią. To dosyć popularny jest właśnie taki bunt, tylko z tym, że to już jest w wieku bardziej nastoletnim. I często dzieci z tym, z tego co ja się spotykam, potrafią uciekać z domu. Bardzo wcześnie zaczynają pić na przykład alkohol. Także tutaj no, tak naprawdę no, jedynym rozwiązaniem jest brać poprawkę na to, że może coś takiego się wydarzyć i rozmawiać zawczasu, bo o wiele trudniej jest już w momencie, kiedy to zacznie się dziać i, i wyciągnąć, wyciągnąć dziecko z tego, bo no, zdarzają się takie przypa- przypadki, że yy, no, kończy się depresją, być może wizytą u psychiatry czy lekami, także lepiej, lepiej uprzedzać yy, takie sytuacje.
Najczęściej wszelkie problemy, właśnie między innymi to, że dzieci chcą zwrócić na siebie uwagę, że, że albo przestają rozmawiać z rodzicami, albo, albo właśnie wchodzą w taki okres buntu, wynika z tego, że nie ma przestrzeni na rozmowę. Też uważam, że wynika to z tego, że rodzice swoje emocje ukrywają, bo um, sądzę, że lepiej jest powiedzieć, że sytuacja jest trudna, że czasami jest rodzicowi ciężko, że to, dziec- to zdrowie może się raz pogarszać, raz polepszać u, u chorego, u chorego rodzeństwa. I ta rozmowa to jest jedyny sposób na to, żeby pozostać po prostu w kontakcie i mieć jakąś kontrolę nad swoim dzieckiem.